Dzień dobry albo dobry wieczór. Witamy Was bardzo serdecznie dzisiaj w piątek, trzeciego kwietnia. I przygotowałam dla Was dzisiaj wiersz autorki, która już się pojawiła u nas na kanale, pani Elżbiety Czajki. Myślę, że warto się zapoznać z jej twórczością. Wydała bardzo fajną książkę. Już Wam zaraz powiem tytuł. Ptasie opowieści. I dlaczego ta książeczka jest fajna? Fajna jest dlatego, bo jest w niej bardzo dużo wierszy na temat ptaków, o ptakach. Na poszczególnych stronach są kolorowanki dla dzieci, czyli dziecko może sobie w tej książeczce również kolorować, a pod wierszykami, które dotyczą poszczególnych ptaków, mamy informacje o, tych, o tym danym ptaku, czyli taką encyklopedyczną informację, jak ten ptak wygląda, co je i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jest to bardzo fajna i taka edukacyjna książeczka dla dzieci. Serdecznie polecam. No i my dzisiaj sobie przeczytamy z tej właśnie książeczki jeden wiersz. Myślę, że te wiersze pani Czajki jeszcze się u nas na kanale pojawią. No to zaczynamy. Żuraw. Zapuścił żuraw w studnię żurawia. Potem głęboko się zastanawiał, czy dotrze dziobem do lustra wody? Czy woda doda mu ciut urody? Gdyby kubełek miał chociaż mały, mógłby go wodą napełnić cały. Cóż, wody w dziobie zmieści niewiele. Raz po raz patrzy do studni śmielej. Gdyby był młodszy, mniejsze ryzyko. Przy studni żuraw nie wziął się znikąd. Pomagał ludziom w czerpaniu wody. Skąd drugi żuraw? Z żurnala mody? Raczej przyfrunął, gdy ujrzał brata. Spotkanie było pod koniec lata. Braćmi to oni są z nazwy chyba. Nad pokrewieństwem można by gdybać. Naraz skoczyli obaj do lustra wody. Cali zmoczeni, a czy dla ochłody? Napili się wody do woli i w bród, przeżyli incydent, a to istny cud. Żuraw i żuraw. Wręcz jestem pewna, są żurawie ptaki i tyczki z drewna.
Mam nadzieję, że podobał Wam się wierszyk, jaki dla Was przygotowałam. My na ten moment się z Wami żegnamy, życząc Wam udanego weekendu. Odpoczywajcie, bądźcie zdrowi. No i mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek po osiemnastej trzydzieści z kolejnym nowym wierszem. No i życzymy Wam fajnego, spokojnego weekendu. Zaglądajcie na naszą stronę też Biblioteki na Redutowej na Facebooku. Nie tylko tutaj na kanale, ale też na Facebooku. Tam jest bardzo dużo fajnych informacji e, dla dzieci, e, dla Waszych rodziców. Polecamy przeróżne strony z teatrami, z muzyką, z książkami, także naprawdę, naprawdę zachęcam Was do tego, żeby sobie tam wchodzić, sprawdzać, co dla Was przygotowaliśmy, co inni dla Was przygotowali. Tego jest teraz bardzo dużo, ale myślę, że te nasze są tak bardzo, selek- jest to taka selekcja i rzeczy pokazujemy tam, które naprawdę warto zobaczyć. Więc serdecznie polecam. No i my się żegnamy. Pa, pa i do zobaczenia niebawem. Na razie, trzymajcie się.